Mocnych kilka kawowych punktów na mapie Szczecina, które dzisiaj są na Pomorzanach.
Zgadza się i to jest dla mnie ogromna przyjemność i wielki zaszczyt, że oni zdobyli się na to, żeby tu przybyć, no i chcieli to zaproszenie przyjąć. To nie było takie oczywiste, a udało się. Wszyscy w zasadzie przyjęli to bardzo entuzjastycznie. Ja się cieszę, jesteśmy.
Dzisiaj festiwal wystartował o godzinie dziesiątej, do której tutaj się można napić kawy i czy to, to tylko dzisiaj, czy może przedłużamy tą siestę kawową też na niedzielę?
No jasne, że przedłużamy na niedzielę. Dzisiaj możemy od dziesiątej do szesnastej, czyli dwie godziny dłużej niż zazwyczaj, a jutro klasyk, czyli dziesiąta czternaście. Off Marina Chmielewskiego osiemnaście. Bazar Smakoszy oczywiście też działa.
Festiwal kawy i herbaty też przedłużył właśnie działanie bazaru obok, bo ja tam spoglądam na pokój obok i tam widzę, że ludzi też jest całkiem sporo.
Tak, masz rację. To było też trochę tak, że chcieliśmy zrobić pilotażową edycję sobotniego bazaru, bo chodzi nam po głowie być może rozszerzenie formuły, nie? Żeby spróbować, zobaczyć, czy soboty też są dla Szczecinian okej. To ma być taki trochę test.
No to powiedz jeszcze, który rodzaj kawy ciebie zaskoczył tutaj na tej mapie naszego festiwalu najbardziej i którą już dzisiaj próbowałeś?
Ja muszę powiedzieć, że na razie spróbowałem jedną z Korony. To była metoda obróbki naturalna, zdaje się, że Salwador. Mała porcja, bo muszę wypić tego dużo, więc nie mogę się tu opić u jednych, ale była super, naprawdę była świetna. No taka inna niż wszystkie, jakaś funky, taka trochę winna, oczywiście bezalkoholowa, ale była ta nuta. Dla mnie mega ciekawa propozycja.
Rześki pobudzona, więc widać, że już sporo kawy dzisiaj wypił Michał Haszczowski-Jakubow, a my idziemy, drodzy widzowie portalu w Szczecinie kropka p l, żeby przedstawić wam trochę palarni kawy, trochę kawiarni, trochę miejsc, w których na co dzień możecie się napić świetnej kawy, a dzisiaj one są zgromadzone właśnie tutaj w Off Marinie, po to, żeby pokazać wam, co mają najlepszego. Pozwolę sobie podejść do pań z Mozaiki, które dzisiaj znajdują się przy pięknym, kultowym już neonie ze stojaków. Dzień dobry, drogie panie.
Dzień dobry, witamy serdecznie, cześć. To, co mamy dzisiaj, czym chcemy się pochwalić na festiwalu, to jest nasza kawka, którą we współpracy z Qualią stworzyłyśmy i można sobie wziąć mozaikę w ziarenkach do siebie do domu. Oprócz tego można wypić kawkę na miejscu, no i oczywiście zjeść nasze sztandarowe słodkości i tarty wytrawne.
Jaki jest wasz sposób na taką kawę, która rozkochuje Szczecinian?
To chyba taka kawa z taką naszą energią, mi się wydaje. Po prostu to, co mamy, serducho całe, to, co mamy w sobie, dajemy, dajemy wszystkim i, i stąd ta kawa jest taka wyjątkowa. No i współpraca, tak? Tutaj z Quali po długich rozmowach, próbach dotarłyśmy do tego, co mamy teraz finalnie.
Gdzie można was spotkać na co dzień?
Na co dzień jesteśmy w Mozaice, w kawiarni, mieścimy się przy Śląskiej czterdzieści trzy, natomiast wejście jest od Jagiellońskiej. To jest bardzo ważna informacja.
Nasi widzowie muszą też zobaczyć i właśnie pokazujemy tarty, pokazujemy ciasta i pokazujemy, że no, mozaika poza zapachem kawy przyciąga tutaj też y, przysmakami, które naprawdę wyglądają efektownie.
<laughs>
Czy jeszcze jedno zdanie o tych przysmakach może pani powiedzieć?
E, przy smakach? E, no to już mówię. Dzisiaj mamy tutaj sztandarowy nasz tutaj popisowy sernik pistacjowy, limonkowy, sernik z, ze śliwką, ale też mamy teraz sezonową tartę z mascarpone i figami i tarty wytrawne Z gruszką, gorgonzolą, orzechami włoskimi i z cukinią, ricottą. No i oczywiście suflet czekoladowy, chyba najważniejszy. <laughs>
Czyli to jest tak, jak ktoś lubi kawę, to tutaj odnajdzie się idealnie. Jak ktoś lubi herbatę, to też odnajdzie się tutaj idealnie. Ale jeżeli ktoś lubi słodycze, to też odnajdzie się tutaj absolutnie idealnie, bo ja przyznaję szczerze, że właśnie podążam do kolejnych stanowisk raczej wiedziony <laughs> wyglądem i prezentacją słodyczy, a na tym stanowisku słodycze wyglądają absolutnie imponująco i na dodatek jest ich ciągle dokładanych co chwilę trochę nowych. Dzień dobry, cześć.
Cześć, cześć.
To zanim o kawie, to zapytam o to, co prezentujecie tutaj, bo to wygląda tak, że jeżeli ktoś jest fanem słodyczy, to nie może przejść obok waszego stanowiska obojętnie.
No ciężko, ciężko by było.
Kim jesteście, skąd przyjechaliście i co to jest to o to wszystko tutaj, co jest takie ładne i kto to przygotowywał dzisiaj?
Y, Jesteśmy kawiarnią Miejsce, e, Wojska Polskiego sześćdziesiąt jeden. E, wszystkie ciacha przygotowywała e, która, pani, która tam chowa się przed kamerą. E, nasza, nasza cudowna Ala. E, wszystkie rzeczy pieczemy e, na miejscu, w miejscu. E, drożdżowe wszystkie ciacha, które tu widzicie, są wegańskie przy okazji. E, no i tam są ciacha maślane. No.
Czyli to są cynamonki, z tego co widzę, prawda? To są...
Tak, to są cynamonki, kardamonki i to są śliwianki z kruszonką cynamonową.
Trochę ich tutaj jest, a więc jeżeli się pospieszycie, to do szesnastej może jeszcze coś dla was zostanie. Co na co dzień w waszej kawiarni można znaleźć?
Na co dzień poza takimi pysznościami mamy też różne fajne ciacha, na przykład serniki, no ale przede wszystkim jesteśmy kawiarnią, więc mamy też bardzo dużo pysznej kawy. Działamy głównie, współpracujemy z palarnią Kafar, to jest nasza zaprzyjaźniona palarnia z Gliwic. Możecie zobaczyć, tutaj mamy, też mamy kawę w ziarenkach od nich na sprzedaż. Doradzimy, pokażemy wszystko, wytłumaczymy, każdemu dobierzemy kawkę. No i też większość tych kawek, które mamy w ofercie dzisiaj, można spróbować. Dzisiaj w metodami alternatywnymi wszystkie z chęcią zaparzymy.
Czy metodą alternatywną, czyli co tutaj robicie? Jeszcze jakbyś mógł jednym zdaniem powiedzieć.
Mamy tak, mamy przelew, tak zwany batch brew, więc na szybko można spróbować każdą kawkę. Mamy Aeropress i do tego mamy V sześćdziesiąt, czyli tak zwana kawa z dripa. Można sobie wybrać, które ziarenka chcecie i my wam je zaparzymy.
Cudownie, a więc jeżeli nie przyciągnie was kawa, to przyciągną was ciasta, chociaż to jest idealny duet. Słuchajcie, tam jest Qualia, czyli absolutnie szczecińscy mistrzowie. Tu jest Tokawa, znam ich bardzo dobrze, mają najlepszy tonik espresso w mieście moim zdaniem. Tu jest Buenas Buenas, czyli również bardzo mocno inspirowana Brazylią kawiarnia, a tam jest Korona tysiąc dziewięćset dwanaście, do której chciałbym się teraz dostać, bo nie ukrywam, że to jest kawiarnia, która poza tym, że imponuje absolutnie tym, co przygotowują na co dzień w swoich lokalach, to jeszcze na dodatek no, mają absolutnie interesującą historię, którą może się pochwalić właściwie tylko ta jedna palarnia w Szczecinie. To o tej historii na początek jedno zdanie chociaż.
O historii. E, Cześć, jesteśmy z palarni Korona tysiąc dziewięćset dwanaście. E, Nie istniejemy od tysiąc dziewięćset dwunastego roku niestety, e, ale pierwsze dokumenty, jakie znaleźliśmy, to jest rok trzydziesty szósty. E, Także no to już kawał czasu, chyba bodajże siedmiu różnych właścicieli.
No i historia taka, która e, niesie Szczecin na tym rynku kawowym przez całą Polskę. E, Z czym przyjechaliście dzisiaj do Off Mariny i czy e, tylko ziarenka, czy można też się u was napić kawy?
E, Można spróbować e, dużej ilości rzeczy, które, które mamy w ofercie. E, Przyjechaliśmy z naszą standardową ofertą e, kawek pod espresso, czyli kawek z segmentu premium i kawek z segmentu specialty. E, Dzisiaj szczególnie y, tak naprawdę jedna z niewielu okazji takich, żeby spróbować kilku kaw pod metody przelewowe, czyli potocznie pod filtry e, w, tutaj, e, tutaj u nas. E,
Rozumiem, różne kolory opakowań to różne rodzaje kawy.
Tak, w każdym, w każdym kolorze będzie, będzie inny, e, inny region, e, czyli tak naprawdę od niego zależy większość, e, większość tego, co będzie się, będzie się znajdować w paczce, jeżeli chodzi o smak, aromat e, i samo ziarno.
Korona tysiąc dziewięćset dwanaście, również miejsce, które niewątpliwie warto jest odwiedzić. Festiwal herbaty i kawy, festiwal kawy i herbaty Off Marina, ulica Chmielewskiego, bazar smakoszy tam obok, a więc możecie połączyć przyjemne z pożytecznym. Jeżeli macie ochotę w sobotę napić się kawy, czy w niedzielę napić się kawy, no to proszę bardzo, zobaczcie, tak bogatej oferty w jednym miejscu, no trudno sobie wyobrazić w jakimkolwiek innym miejscu Szczecina. Dzisiaj festiwal trwa do godziny szesnastej, jutro trwa do godziny czternastej, więc gorąco Was zapraszamy, jeżeli jesteście miłośnikami kawy, a wiem, że szczecinianie są, to to jest dla Was idealne miejsce.